Ateistka zaczyna widzieć swojego zmarłego męża. Dzisiaj przedstawię Ci horror z 2020 roku pod tytułem Dom Nocny. Fabuła prezentuje się mniej więcej tak, że główna bohaterka miała męża, który strzelił sobie samobója i ona jest nauczycielką i sobie z tym nie daje rady. No, fajnie. I ona twierdzi, że nic po śmierci nie ma, ponieważ kiedyś, kiedy miała 17 lat, doszło do jakiegoś wypadku i przez chwilę stanęło jej serducho, chyba tam na 4 minuty. I twierdzi, że wtedy nic nie widziała, nic nie było, ciemność i była po prostu ciałem. Lecz po niedługim czasie po śmierci jej męża w ich domu zaczyna nawiedzać. I ona uważa, że to jest duch jej męża. W międzyczasie ona odkrywa straszną, mroczną tajemnicę jej męża. Horror bardziej naciska na psychologiczny horror, a nie horror o duchach. Wątek duchów jest tutaj bardziej postrzegany jako problemy psychiczne z radzeniem sobie po śmierci męża, niż faktycznie duchami. I to widać od samego początku i nawet to nie jest spoiler. Niestety horror choruje na bardzo wielką wadę, mianowicie nic kompletnie nie wyjaśnia. Mamy trzy naprawdę duże plot twisty, wątki i nie są kompletnie one wyjaśnione. Ani później, ani w żadnym momencie. Tylko trzeba czytać komentarze na forach, gdzie ludzie mają swoje teorie na temat znaczenia zakończenia, znaczenia wielu rzeczy itd., itd. Problem tkwi w tym, że to nie jest w horrorze, tylko to są domysły użytkowników, którzy to oglądali. Tak nie powinno być. Horror powinien wyjaśnić wszystko, albo po prostu nie zaczynać tematu. Zakończenie jest beznadziejne. Osobiście nie podobało mi się to zakończenie. Nie dość, że nic nie wyjaśniło, to jeszcze zostawiło nas dosłownie z jakby nie końcem filmu, tylko jakby film się tylko tak jakby się film skończył, ale było po nim jeszcze jakieś pozostałe kilka godzin filmu, ale już nie mieliśmy czasu i funduszy, więc po prostu w tym miejscu zakończmy. Tyle, dziękuję. Nie ma końca ta historia. Ta historia ma początek, rozwinięcie, nie ma zakończenia. Po prostu rozwinięcie sobie idzie dalej i możemy sobie interpretować, co się wydarzyło. Później i w sumie nawet w międzyczasie, ponieważ wiele wątków zostało, jak już mówiłem, niewyjaśnionych. Mam tyle pytań do autora tego filmu. Mam tyle pytań dotyczących jednego głównie ważniejszego wątku, który kompletnie został olany. A nawet jeśli nie został olany, to nie ma kompletnie racjonalnego wyjaśnienia, o co chodzi. Nawet na forach nikt nie wspomina o tym najważniejszym wątku, mimo tego, że jest najbardziej przez cały film podkreślany. Tylko po prostu chyba nikt nie potrafi zrozumieć, co autor miał na myśli, więc po prostu udają, że ten wątek nie istniał. Czy ten horror potrafi przerazić? Bardziej bym powiedział, że troszkę może zaciekawić, jest bardzo, bardzo tajemniczy, mroczny, ale jest on bardziej skierowany coś jak film Wcielenie Jamesa Wana, który bardziej naciskał nie na to, żeby było strasznie, ale żeby było tajemniczo, niezrozumiale, psychologicznie i tym podobne. Tutaj dosłownie jest to tak samo pokazane, tylko oczywiście gorzej Mniej tego mroku, więcej tajemniczości było, więcej domysłów i bardziej to wyglądało jak dramat, thriller troszeczkę, ale nie horror. W szczególności, że sama główna bohaterka jest nie dość, że troszeczkę irytująca momentami, to jej decyzje w niektórych momentach nie mają kompletnie sensu. Dowiedziała się o pewnej rzeczy, makabrycznej, złej, chorej rzeczy. I w scenę później, kiedy się konfrontuje z tymi rzeczami, to reaguje dosyć łagodnie, mimo tego, że jak się dowiedziała o tych rzeczach makabrycznych, była zszokowana. Nagle się konfrontuje z główną przyczyną tych złych rzeczy, tych makabrycznych rzeczy i już jest w porządku. Kompletnie ona o tym zapomniała, albo scenariusz zapomniał o tym, że ona już to widziała i po prostu pomieszały się sceny, nie wiem. Ale wyglądało to absurdalnie. I nikt tutaj mi nie wytłumaczy, że jej emocje wzięły w górę teraz, ale inne, nie, to tak nie działa, nie działało i działać też tak nie będzie. Jest on według mnie bardzo kiepskim horrorem. Ładnie zrealizowany, ładne obrazy, bardzo fajne efekty specjalne. Miał dobrą fabułę, ale niestety nie miał zakończenia i przede wszystkim nie rozwinął żadnego, dosłownie żadnego wątku. Miliony pytań, zero odpowiedzi, tak nas zostawia twórca filmu. Ten horror ewidentnie nie trafi na moją topkę najstraszniejszych horrorów wyprodukowanych w 2020 roku. Jeśli chcesz wiedzieć, co się znajduje na takiej liście, no to śmiało zapraszam do odcinka, w którym omawiam najstraszniejsze horrory z 2020 roku.